Hejka kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym filmiku, dokładnie w pierwszej części tego filmiku, który powstał we współpracy z marką owlee, chcę Wam pokazać coś, czego jeszcze nigdy na moim kanale nie było, co nie jest absolutnie dla mnie, ale idealnie sprawdzi się na zbliżające miesiące, na siedzenie w domu, jako propozycja, wiecie, taka na prezent. Jest to zabawka, jest to rzecz dla mojego Maksia. On tam jeszcze siedzi, mam nadzieję, że jeszcze się nie domyśla, bo tu jeszcze nie przyleciał. Co ja mam teraz na kolanach. Natomiast wiecie, to jest gumowe ucho, on tutaj gra sobie jakieś tam swoje kotki, śmotki, a słucha wszystkiego, więc słuchajcie, szybko, zanim po prostu mi to zabierze i będzie się bawił. Pokażę Wam, co my wybraliśmy, na co on niesamowicie czekał, właśnie z marki owlee. Jest to taka ciuchcia Domino. Zaraz zobaczycie oczywiście w akcji, jak już ją rozpakujemy. Ale zanim powiem Wam jeszcze sekundę o marce owlee. Jest to polska marka, która w swoim asortymencie ma zabawki, które nie tylko dają radość, frajdę dzieciakom, ale również spełniają takie różne walory edukacyjne. I naprawdę polecam Wam zajrzeć na stronę owlee, ponieważ jest tam kilka zabawek bardzo, bardzo fajnych, nawet dla starszych dzieciaków. My wybraliśmy właśnie to dla Maksia ze względu na jego cztery latka i myślę, że sobie świetnie z tym poradzi. Dla dzieci, które uczą się liczyć, również coś jest. Dla dzieci, które mm, mogą się rozwijać, jeżeli chodzi o taki, wiecie, techniczny, plastyczny zmysł, również coś jest. Dla małych konstruktorów naprawdę bardzo, bardzo fajne zabawki. Także zaglądajcie na stronę owlee. Oczywiście link macie w opisie. Tam również informacja o kodzie rabatowym na hasło Kinga dziesięć macie dziesięć procent na cały asortyment sklepu owlee. Oczywiście też odsyłam Was na Instagram, gdzie mm, co jakiś czas pojawiają się bardzo fajne, wiecie, zdjęcia mm, i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, co na Instagramie się pojawia, więc nie będę się tutaj rozwodzić. Mm, to co? Damy Maksiowi tą zabawkę i zobaczymy, co on na to. Zabaweczka już uszykowana. Biorę i idziemy do, do mojego dziecka, aby sprawdzić jego reakcję. Dum, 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 dum. <gasps> Zobacz, co przyszło.
Cia.
Czekałeś na to, co? Dawaj, dawaj telefon. O, to już. Pożegnamy się z nim. Co to jest?
Ciuchcia.
Czekałeś? Ale długo czekałeś, prawda? Nie mogłeś się doczekać. Codziennie się pytałeś, czy pani już wysłała dla Maksia ciuchcie. Moje kolana, a, strzelające. Ale to nic. To co? Rozpakowujemy to? Tak? No to zaraz się do was odzywamy, jak już rozpakujemy, bo ten... Ale nie rwij kartonu, bo ten karton jest dosyć sztywny, muszę mu po prostu pomóc. Nogi popraw. Hello! Gotowy?
Gotowy? Ucieszony, co? Bardzo się cieszysz chyba. Ale to jest naprawdę czaderskie, tylko że musimy chyba, wiecie co, jeszcze tutaj znaleźć baterie jakieś. Bo tutaj, o, potrzebne są bateryjki, więc wszystko zaraz rozłożymy i do Was się odzywamy.
Bateria.
I kochani, już e, rozpakowaliśmy ciuchcie. Tu mamy kolorowe elementy domino. Tu mamy ciuchcie. Weź ciuchcie do rączek, synuś, pokaż, jaka ona jest duża. Ona jest naprawdę spora, w takich małych rączkach, zobaczcie. O, naprawdę, naprawdę spora zabawka, prawda? Podoba Ci się?
Wielką pią nie ma baterii.
Nie ma baterii, ale tu mama już jakieś baterie dwie z innej parafii znalazła, więc zaraz pójdę po śrubokręcik do taty skrzyneczki i włożymy baterię i będziemy się bawić. Naprawdę taka zabawka to jest no coś super, super ciekawego. Zapobiega nudzie, zdecydowanie, rozwija kreatywność dziecka, zwinność, zręczność, uczy strategicznego myślenia. No coś fantastycznego, więc ja już się nie mogę doczekać, aż zaczniemy się bawić. No już mamy, kochani, jeden rządek odpalony. Fajnie się udało, co? Podobało Ci się?
To ludziki do przedszkola idą.
<laughs> Ludzie kiedy przedszkola idą. <laughs> Widzicie? Rozwija kreatywność. Słuchajcie, tutaj, e, jak widzicie, działa, więc odpalaj ją, Maksiu, i zaczynamy. Pokażemy Wam, jak to działa. Zobaczcie! I świeci się!
Tak.
Podoba Ci się?
Tak.
Wow! I skończyło się. Możesz wyłączyć ciuchcie i załadujemy znowu. Przesuń. O, a teraz chcesz przewrócić domino? No to jednym paluszkiem. Ciekawe, czy wszystkie ci się udaje. Uda, yy, no. O nie. Nie tak się przewraca domino. Zobacz. O właśnie, <laughs> okej. Teraz drugie. Tak jest! O. <laughs> Podobało się? Co?
Podobało mi się.
<laughs> I teraz będziesz w kółko ładował i przewracał? Co?
Tak.
No to super. Także kochani, widzicie, frajda jest. Na pewno Maksio teraz nie będzie się nudził.
Tu tak. Tu moją.
Klocuszki tu są, no. Dobrze, kochani, em, przypominam wam o kodzie rabatowym na hasło Kinga dziesięć. Macie dziesięć procent na cały asortyment na stronie owlee. E, my się dalej bawimy, bo tutaj jeszcze klocuszki są. Maksiu, ładujemy i dalej się bawimy, co? Tak?
Uci.
Tak? Także, kochani, żegnamy się z wami. E, oczywiście życzymy wam fajnej zabawy. Jeżeli coś takiego kupicie, no to dajcie znać. E, a ja się odzywam do was w dalszej części tego vloga już Z Maksiem czy bez Maksia?
Macie!
Może z Maksiem, ale już na tematy e, różnorakie inne. Także dziękujemy marce owlee za możliwość przetestowania.
Fajne ten domino.
Fajne to domino. No, to jest szczera opinia eksperta. E, Także mm, dziękujemy jeszcze raz owlee za możliwość przetestowania e, tego cuda. No i co? Polecamy co, Maksiu? Polecasz?
Polecam.
<laughs> Polecam. Powiedz, polecam Maksio Siocha.
Polecam Maciocha.
<laughs> Także do usłyszenia, kochani. I kochani, jak obiecałam w poprzednim vlogu, pokażę Wam szybko, co kupiliśmy na Halloween Action. Action to już w ogóle jest bardzo jesiennie i fajnie, więc e, zaglądajcie, po prostu jesieniary będą zachwycone. E, no i tak, kupiliśmy e, takie oto mm, kubeczki z pajęczynką. Były jeszcze w kolorze złotym ta pajęczyna, natomiast u nas bardziej zdecydowanie srebro. E, coś takiego, czyli takie pająki, naklejki na ścianę. Tak jak zobaczcie, tutaj jest napisane Halloween Wall Creatures. Więc takie pająki, naklejki na ścianę. Myślę, że na ścianie u nas, u nas, akurat u nas nie będą, ale gdzieś tam, gdzieś tam e, poprzyklejamy na pewno. Będzie, Maksiu, fajnie. Pajęczo. <laughs> Dalej mamy, o, coś takiego se matka świrnięta wzięła, zobaczcie. Opaseczka, opaseczka w pająka z taką, z taką, wiecie, zobaczcie, welonem takim, śmieszna, fajna, ale chyba kosztowała tylko cztery złote, więc pozwoliłam sobie wziąć. Em, dalej, w Action innym, nie w tym moim, ale w innym.
Nie miało tylko wziąć.
Co? Co? Są takie balony pająki.
Tylko nie miało wziąć.
A jejku, to jest dla mamy. Wyluzuj, wyluzuj. E, halloweenowe pająki razy dwa i jeden taki nietoperek. One są, em, czy są na hel? Zaraz zobaczymy, czy też nieodpowiednie dla dzieci. Zachowaj odpowiednie. Nie wiem, czy są na hel. Natomiast mm, po prostu foliowy balon. Zobaczcie, wielkość czterdzieści pięć na siedemdziesiąt, a ten pajączek sześćdziesiąt na czterdzieści. Także podobają Ci się, Maksiu, balony? Ty lubisz balony, co?
Zawilotałem.
Trochę rusałeś, no to nic. Takie coś, razy dwa. Taka pajęczyna, zobaczcie, z pająkami. E, tu jest tej pajęczyny na gramy, to jest nawet, wiecie, czterdzieści, o, czterdzieści gram e, pajęczynki. Pajączynki? Jak to powinno się powiedzieć? E. Coś tam, coś tam. Pajączynki. <laughs> Bo pająki, nie? Pajączyna. Kurczę, zawsze się zastanawiam. Zawsze z rozpędu się powie źle. E, I sześć pająków plastikowych. Te pająki tutaj już dwa uciekły. Uciekły nam dwa pająki, Maksiu.
Co?
Oh my god. Ty już się gdzieś bawiłeś nimi, co nie? E, fajne, plastikowe, także też takie pajączynki. One też były, były tanie. Ale nie rozpakowujemy teraz. No. I naklejki. Zobaczcie, takie naklejki. Happy Halloween. E, czarny kot, oczywiście, przepraszam za telefon, e, nietoperz, pajączynka. Pajączynka. E, I takie.
No to kupiła.
Zobacz, Maksiu, to. Zobacz to. Ale weź popraw te nogi, bo nie mogę tak na te nogi patrzeć wykrzywione. Zobacz, jakie fajne e, halloweenowe naklejki. Tu też jest Halloween i naklejki są inne. Podobają Ci się? To są takie na okno. Window sticker. O. I naprawdę są super. U nas na te szyby tutaj, zaraz Wam pokażę, o, e, przyklejałam rok temu. Tutaj i tutaj. I miał Maksio takie dekoracje halloweenowe. Fajne były. A teraz Maksio się bawi monster truckami. O, i tak... Nie były fajne? No co ty? I taka sytuacja, dobra. Ym... Daj to wszystko tutaj. Zostaw, nie szeleść. A ja... Tam już nic nie ma, zostaw. A ja Wam powiem, ile to kosztowało. Yy, opaska cztery dwadzieścia dziewięć, osiem sztuk kubków cztery czterdzieści osiem.
Jest fajnie.
Ym, no, yy, ta sieć z pająkami yy, po trzy czterdzieści dziewięć za jeden. Yy, za jedno opakowanie, naklejki na okno cztery czterdzieści dziewięć, te duże mm, całe blistry. Mm, I co? I te balony to były już w innym Action, one były też po cztery pięćdziesiąt chyba, więc super, a to kosztowało też nawet mniej chyba niż trzy złote. Też w innym Action to już nie mam paragonu, ale zobaczcie, super, naprawdę dużo, dużo tych dekoracji za, za naprawdę niewielką sumę. I pokażę Wam jeszcze sukieneczkę, którą wstawiliśmy teraz na stronę. Bardzo jesienna i bardzo ładna. Zaraz Wam pokażę, tylko ją jakoś rozłożę, bo złamał mi się teraz w rękach <laughs> wieszak, więc zaraz Wam pokazuję. No i tak prezentuje się ta sukieneczka. Chcę Wam głównie pokazać kolor i print, bo jest tak jesienny i fajny. Na zdjęcie możecie oczywiście sobie liczyć na stronie missus K, także nie ma sprawy, tam jest wiele zdjęć. I zobaczcie, przepiękny print. No przepiękny, przybliżę Wam. Super ten granat z tym brązem i beżem e, wygląda. Bardzo, bardzo mi się podoba. Fajnie to tak jest wykrojona. O, długości około dziewięćdziesiąt centymetrów z delikatną falbanką. Piękna. Także jak chcecie zobaczyć zdjęcia, zapraszam Was na missus K. Jak to wygląda na ludziu, <laughs> na człowieku. E, na pięknej modelce zresztą, nie na mnie, ale na pięknej modelce. Fajnie wystylizowana, także zaglądajcie. E, a Max tu świruje. Muchę zabiłeś? My God. Ja się z Wami, kochani, żegnam razem z Maksiem. Żegnamy się. Tak?
Papa, papa,
Pa, pa, kochani. Trzymajcie się i dajcie znać, co tam u Was fajnego słychać. Także pa, pa!
papa.
Pa, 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 pa.